W piątek Stal Mielec zremisowała w Gliwicach z Piastem dwa do dwóch. Mielczanie prowadzili już dwa zero po golach Gettingera i Wlazły, ale gospodarze wyrównali dzięki trafieniom Feliksa i Chrapka. Wieczorem w Częstochowie Raków po dość bezbarwnym meczu wygrał z Górnikiem Zabrze. Jedynego gola tuż przed przerwą strzelił Koczerhin. Dzięki tej wygranej Raków awansował na pozycję lidera, przynajmniej do niedzieli. W sobotę Korona pokonała Śląsk Wrocław dwa zero po dwóch trafieniach Dalmau. Sytuacja w tabeli piłkarzy z Wrocławia wydaje się już być przesądzona. W zupełnie innych humorach są zawodnicy Pogoni. Szczecinianie rozgromili w Łodzi Widzew aż cztery zero po bramce Kurzawy i trzech golach Koulourisa. Pogoń, która w tym roku jeszcze nie straciła punktów, awansowała na czwarte miejsce w tabeli. W ostatnim sobotnim meczu niespodziewanie Radomiak pokonał u siebie Legię. Wojskowi szybko objęli prowadzenie po golu Kapustki, ale potem bramki zdobywali już tylko radomianie Kapita, Grzesik i Aguzul.